Cześć, witam serdecznie w 137 odcinku serii Legendarni Muzycy. Bohaterem tego odcinka jest Grzegorz Stróżniak, lider zespołu Lombard. Moi drodzy, oczywiście wiadomo, że głównym głosem do 90 roku w Lombardzie była rewelacyjna Małgorzata Ostrowska, ale Grzegorz Stróżniak jest liderem grupy, kompozytorem, gra na instrumentach klawiszowych, a również i śpiewa. I moim zdaniem tu było po połowie, ponieważ Małgorzata Ostrowska z Lombardem wyśpiewała wielkie hity zespołu, Grzegorz Stróżniak również. Debiutancki album Lombardu Śmierć w dyskotece ukazał się w roku 1983. Aczkolwiek zamiennie, dlatego że pierwszą płytą w ogóle Lombardu był Live wydany przez Savitor. Natomiast pierwszą płytą studyjną, tak jak powiedziałem, była płyta Śmierć w dyskotece. W jej nagraniu, co ciekawe, jeszcze brała udział druga wokalistka Wanda Kwietniewska, która później założyła zespół Wanda i Banda. I na tej pierwszej płycie, powiedzmy, Małgorzata Ostrowska wyśpiewała takie hity jak Droga Pani z telewizji czy Taniec pingwina na szkle. Natomiast do Grzesia Stróżniaka należały Gwiazdy rock'n'rolla czy przede wszystkim Diamentowa kula. Na płycie Live, o której wspomniałem, jest to notabene drugi studyjny album, drugi album Lombardu z utworami po prostu, które w większości nie doczekały się wersji studyjnych. No i tam Grzegorz wyśpiewał największy hit Lombardu, utwór Przeżyj to sam. Oprócz tego rewelacyjne Bye Bye Jimmy czy Nasz ostatni taniec. Kolejna płyta, Wolne od cła, no to już rok 83. Pierwsza płyta wydana przez klub płytowy Razem. I tam znowu bardzo fajny utwór Małgorzaty Ostrowskiej, Adriatyk Ocean Gorący, natomiast Grzegorz odpowiada utworem Dwa słowa, dwa światy. Rewelacyjne oba utwory. W roku 1984 powstaje koncept album Szara Maść i tutaj znowu Małgorzata Ostrowska wyśpiewała kolejny hit, czyli Stan Gotowości, na co Grzegorz odpowiedział utworem tytułowym, zaśpiewany rewelacyjnie. Zresztą Szara Maść w jego wykonaniu akurat w tym wypadku to jest absolutny, dla mnie przynajmniej, majstersztyk. W roku 85 wytwórnia Savitor wypuszcza album Anatomia. Na Anatomii też Grzegorz popisał się w takich utworach jak Anka, piękna ballada, czy Kryształowa. Natomiast Małgorzata Ostrowska zaśpiewała też kolejny wielki przebój zespołu Mam Dość. No i płyta Kreacje. Płyta Kreacje na długie lata właściwie ostatnia, w której Grzegorz Stróżniak brał udział. Płyta bardzo mocno przeciętna, bym powiedział. Jakbym miał to wszystko podsumować, to jest to najgorszy materiał zespołu. Potem Grzegorz Stróżniak odszedł z zespołu Lombard, bądź też został z niego wyrzucony. Pojawiły się dwie kolejne płyty, Lombard Koncert i płyta Welcome Home z wielkim przebojem, a i głos po tamtej stronie. To tylko wspominam, ponieważ Grzegorz Stróżniak, bohater dzisiejszego odcinka, nie był kompozytorem tych utworów. Finał był taki, że Lombard po tej płycie Welcome Home zrobił sobie 10 lat przerwy. Małgorzata Ostrowska odeszła z Lombardu w roku 99, decydując się na karierę solową. Natomiast Lombard wrócił z nową wokalistką Martą Cugier, albumem Déjà Vu w roku 2000. I tutaj parę ciepłych słów stricte dla Marty, aby się nie przejmowała, po prostu jest wokalistką Lombardu od 25 lat i tutaj no, pewnych porównań nie unikniemy, ale ważne, że po prostu czuje się w tym zespole jak w rodzinie, to jest najważniejsze. I robi naprawdę kawał dobrej roboty. Showtime, kolejny album Lombardu, przeciekawa płyta, ponieważ zawiera w większości materiał anglojęzyczny. To był rok 2012.
Natomiast ostatnią póki co płytą Lombardu jest wydana dzięki pomysłowi Marty Cugier płyta 40x40, to czterokompaktowy kolos w nowych wersjach. Aha, jeszcze w roku 2016 Lombard wydał bardzo ciekawą płytę Lombard Swing. Zaprezentowali tam 10 największych przebojów w takiej swingowej wersji. No cóż, tutaj nie mogło nie być, powiedzmy, jakiegoś rodzaju konkurencji. Najpierw odeszła Wanda Kwietniewska, która miała żal, podejrzewam, do reszty zespołu. Potem pojawił się konflikt z Małgorzatą Ostrowską, zakaz używania nazwy, dlatego grupa Lombard w roku 2000, kiedy wydała płytę Déjà Vu, pisała się L z apostrofem. Potem oczywiście strony doszły do jakiegokolwiek porozumienia, ponieważ Małgorzata Ostrowska też na swoich koncertach solowych nie mogła wykonywać repertuaru Lombardu, ale jakoś się dogadali chyba w imię starych, dobrych czasów. Natomiast Marta Cugier jest wokalistką Lombardu, tak jak mówię, od 25 lat. Już myślę, że ma na pewno swoją publiczność i absolutnie no, nie mówimy tutaj o zastępstwie, bo to nie o to chodzi. Lombard po roku 2000 zaczął pisać nowy rozdział w swojej historii i niech ta historia się toczy. Ja im życzę naprawdę wszystkiego najlepszego. Bohaterem dzisiejszego odcinka serii Legendarni Muzycy, odcinka na sobotę, był Grzegorz Stróżniak.